Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim, a kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Bo powiadam wam, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. Słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż, a ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił cudzołóstwa. Słyszeliście również, że powiedziano przodkom: nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz Panu swojej przysięgi. A ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co nadto od złego pochodzi. Oto słowo Pańskie. Dzisiaj mamy Ewangelię, która jest zaproszeniem do wewnętrznej spójności. Do tego, żebyśmy wewnętrznie byli zintegrowani, jak to dzisiaj takie modne słowo jest integracja. Wewnętrzna spójność. Inaczej można powiedzieć, chodzi o świętość. Chodzi o to, żebyśmy byli ludźmi zjednoczenia z Bogiem, a wtedy wszystko inne będzie poukładane. Jak święty Augustyn mówi, kochaj i czyń co chcesz. Tak można podsumować ten fragment kazania na górze, jak i całe kazanie na górze. Żeby nasze serce i czyn były ze sobą spójne. Żeby nasza miłość do Boga i miłość do człowieka były ze sobą spójne. Żeby Słowo Boże i moje słowo były połączone, a nie, że nam się życie rozsypuje przez to, że jest trochę tak i trochę tak. Trochę przy Panu Bogu, a trochę nie przy Panu Bogu.
I żeby w to wejść, Pan Jezus daje nam zupełnie nową drogę. I to jest droga miłości. W taką drogę Pan Jezus nas zaprasza. W drogę serca. Gdy o tym słyszą faryzeusze uczeni w piśmie, to od razu pojawia się w nich lęk, że oto przyszedł ten, który chce wszystko zmieniać. Tak jak i my dzisiaj w Kościele boimy się, gdy ktoś mówi o miłości. My się tego boimy. My chcemy, żeby mówił o przykazaniach. Bo jak nie powie o przykazaniach, jak papież nie powie najpierw o przykazaniach, co myśli o aborcji, co myśli tam jeszcze nie wiadomo o zmianie płci czy coś, jak się nie wypowie, to my go nie będziemy słuchać. To jest nasze stanowisko. To jest patologia, no ale tak mamy. Najpierw chcemy usłyszeć o moralności, a potem dopiero możemy mówić o innych rzeczach. O to samo był oskarżany Pan Jezus, dokładnie o to. Mówi o miłości i zarzucają mu: przyszedłeś zmienić nasze obyczaje. Przyszedłeś zmienić nasze prawo. I na to Pan Jezus odpowiada: ja nie przyszedłem nic zmienić. Ja przyszedłem wypełnić. Ja nie przyszedłem znosić, tylko pogłębiać. No i trochę nas to uspokaja, a w takim razie nic z naszej moralności nie będzie zmienione. No więc Żydzi, którzy to słyszą, okazuje się, że za kilkanaście lat najważniejsze prawo wynikające z porządku stworzenia, prawo szabatu, zostaje zmienione. Nie ma go. Okazuje się, że największe prawo, prawo przymierza z Bogiem, czyli obrzezania, tak jak dla nas dzisiaj chrzest, nie ma obrzezania. Przychodzą nowi nawróceni i oni nie muszą. To jest nowe myślenie zupełnie, które daje Pan Jezus. Pogłębienie wyraża nowe serce, nową wolność. Trzeba coś starego zapomnieć, żeby wejść w coś nowego. To nie znaczy, że mamy ulegać lękowi, że teraz coś się będzie zmieniało, ale mogą być takie skutki, jak widzimy u Żydów. Mogą być takie skutki. Jeżeli coś takiego jest, może się tak okazać. Trzeba to zostawić, lęk o jakiekolwiek rzeczy, żeby wrócić do najważniejszego, a wtedy reszta się poukłada. A najważniejsze jest kochaj. Kochaj. Jeszcze raz kochaj. No ale to takie ogólne, no to możemy powiedzieć inaczej. Bądź miły.
Bądź miły. No to też takie może ogólne. No to bądź serdeczny. Coś jeszcze trzeba powiedzieć? Bądź miły dla sąsiadów. Jeżeli nie rozumiem przykazań, najpierw bądź miły, a potem ci coś przykazania wyjaśnią. Bo mając przykazania, możemy sobie wszystko zbudować tak, że ja miły nie będę. Stąd też to, co Pan Jezus mówi o przykazaniach, słyszeliście, że mówiono. Nie cudzołóż, nie zabijaj. Słyszeliście, ale ja wam powiadam i mówi co innego. I pokazuje, że wszystko zaczyna się w sercu. Ja wam powiadam. Mówię, słyszeliście, nie zabijaj, a ja wam mówię, nie gniewaj się. No, tak to się nie da. I to jest nasza odpowiedź. Więc wolimy nie zabijaj. Nie cudzołóż. A ja wam mówię, nie pożądaj. Też się nie da. No to zostańmy przy nie cudzołóż. Nie krzywo przysięgaj. A Jezus nam mówi, nie manipuluj słowem. No w jakim małżeństwie nie ma manipulacji słowem? No? Tam, gdzie jest ślub miłości. No trzeba trochę pomanipulować, żeby zrobił to, co chce. Jak powiesz wprost, nie zrobi. A jak trochę tak, to w końcu zrobi. I podobnie mąż. Żeby tak trochę, to wtedy będzie ok. A jak tak od razu, to tak przecież nie manipuluj słowem. To, co Pan Jezus proponuje, tę przejrzystość serca, spójność naszą, prawdę o nas wypływającą z miłości, z tego, że Bóg nas ukochał bez manipulacji, że Bóg nas ukochał bez gniewu, że Bóg nas ukochał i nie ma w tym pożądania, tylko daje nam wolność. I to jest tak trudne, ta miłość Boża, że my wolimy mieć przykazania, które pomogą nam powiedzieć, gdzie mogę sercem nie być przy Bogu. Po to potrzebujemy przykazania, żeby one nam określiły podwórko na zewnątrz i wtedy wybiorę, gdzie ja sercem mogę sobie coś inaczej. A to nie jest droga Boga. Bóg chce nas całych. Chce, żebyśmy do Niego przylgnęli w całości, a wtedy całe nasze podwórko się poukłada. A najpierw przylgnij do Chrystusa, bądź cały Jego, a zobaczysz, że miłość będzie wypełniała Twoje serce. Popatrzmy na siebie, czy my walczymy z grzechem, gdy się grzech pojawia, czy przyglądamy się swoim intencjom i walczymy z grzechem, gdy jest w sercu.
Bo to o serce chodzi. O spójne serce z obecnością Boga w nas. I może jest tak, że dopiero gdy widzimy, no pojawiło się, że krzyczę, no to w takim razie tutaj już widzę, a może to jeszcze tak nie był do końca krzyk, to jeszcze okej. Ale i nie patrzymy na serce, tylko żeby na zewnątrz być w porządku. Bo wydaje nam się, że to wystarczy, bo to są przykazania. A Jezus przenosi sprawę na serce. Nie zabijaj, nie gniewaj się. Nie cudzołóż, nie pożądaj. Bez krzywoprzysięstwa, bez intencji manipulacji, bez manipulacji. To jest takie trudne. A często jest przecież, że nawet w tych manipulacjach to coś rozpoczynamy jako proces. Wystarczy pokłócić dwie osoby i powiedzieć, to nie moja wina, oni się kłócą. Wystarczy. I to jest, Bóg widzi serce. Bo doprowadziłem do tego, żeby tam było zamieszanie, żeby tym zarządzać. I to jest mowa, która nie jest tak, tak, nie, nie. Tu nie chodzi o to, że wymusisz na kimś, skłamałeś czy nie, zdradziłeś czy nie. Bo powie, że skłamał albo zdradził i od tego momentu się do niego nie będziesz odzywać. Żeby usprawiedliwić to, co się dzieje fałszywego w moim sercu. Bo ja muszę wiedzieć, mam głód wiedzy, żeby się odsunąć i usprawiedliwić sobie, że mogę tobą pogardzać. Dzisiaj tak na to patrzymy, tak, mowa, tak, tak, nie, nie. A tutaj chodzi cały czas Bogu o miłość, bo On tą drogą idzie, On tak na nas patrzy. I ta miłość w sercu to jest to w intencji, że nie chcę innych skłócać, żeby wyszło, że ja jestem bez winy. Nie chcę manipulować, nie chcę być tym, który gniewa się, bo to przecież nic w tym złego. To są wymagania, które Pan Bóg nam daje, ale one nie są po to, żeby nas obciążać. Że teraz daję wam, teraz was jeszcze do tego zmuszę. Tylko to jest po to, żebyśmy doświadczali wolności. Żebyśmy mogli być w Kościele szczęśliwi. Żebyśmy mogli być przy Bogu szczęśliwi. A czy my jesteśmy w Kościele szczęśliwi? Myślę, że patrząc na nas i w ogóle na Kościół, to trudno to szczęście dojrzeć.
Tak mi się wydaje. Może macie inne myślenie, może wasze dzieci mają inne myślenie. I dlatego tak chętnie chodzą, bo widzą to szczęście wśród nas, wśród księży. Po prostu żyją szczęściem Bożej obecności. A tego powiemy, nie widać, ale jest w sercu. Okej. Oby tak było. Ale zasadniczo co jest w sercu, to jest i na zewnątrz. Zasadniczo tak jest, że mowa naszego ciała, naszego języka, naszych oczu pokazuje, jakie mamy serce. I dzisiaj się z tym zmagamy. I cały czas jednak bronimy tego, co na zewnątrz, zamiast wejść w słowo, które daje Pan o nawróceniu naszego serca. Żebyśmy wrócili do tego, że jesteśmy w wewnętrznej jedności, w wewnętrznej spójności, we wszystkim, nie tylko w zewnętrznej, bo ja nie zabijam, jestem przeciwko aborcji i jestem przeciwko tamtemu i przeciwko temu. Już nawet nie wiem, za czym jestem, ale ogólnie i na tym się, i tego się trzymamy i o to walczymy. To wszystko jest wynik czegoś. To wynika z czegoś. Jeżeli nie ma tego pierwszego, wszystko inne traci sens. Nie dlatego, że jest nieważne, nie dlatego, że Bóg to zmienia. Traci sens dlatego, że nie jesteśmy szczęśliwi, bo nie jesteśmy w wolności serca, którą Bóg daje i do której zaprasza, ale jednocześnie On jest tylko w tym. Tam jest Boża obecność, tam gdzie jest serce. I prawo też może mieć serce, ale jeżeli od serca zaczniemy, a jeżeli się zatrzymamy na tym, co zewnętrzne, to szczęśliwi nie będziemy. Dużo jest tych myśli, ale to jest kazanie na górze. Zapraszam do tego, żeby gdzieś próbować się z tym zmierzać, żeby w tę rewolucję Bożego Słowa, Słowa Jezusa wchodzić, co Jezus różnymi porównaniami w Ewangelii cały czas powtarza, wychodząc do nieczystych, wychodząc do tych, którzy są na peryferiach. Mówi, że nie przyszywamy nowej łaty do starego ubrania i tak dalej. Tego jest tak dużo, ale treść tych porównań to jest kazanie na górze. Tutaj Jezus mówi o sercu. Więc niech to będzie naszą refleksją. Amen.